Rozbito siatkę rosyjskich szpiegów działających w Polsce. Chodzi o sześć osób, które są podejrzane o działania dywersyjne w naszym kraju. Akcję mieli przeprowadzić funkcjonariusze A B W. Według wstępnych ustaleń w tej sprawie zatrzymano już sześć osób. Są to obywatele Białorusi, którzy pracowali na zlecenie rosyjskich służb specjalnych. Zatrzymania mają związek z odkryciem ukrytych kamer na ważnych trasach i węzłach kolejowych, szczególnie na odcinkach w województwie podkarpackim. Dotyczy to między innymi okolicy lotniska w podrzeszowskiej Jasionce. Należy pamiętać, że tą trasą transportowana jest zachodnia broń i amunicja dla Ukrainy. Dodano, że kamery miały znajdować się również w innych miejscach w Polsce. Radio R M F F M informuje, że w stan podwyższonej gotowości postawiono funkcjonariuszy służb i policji. Mają one badać i zabezpieczać strategiczne trasy kolejowe. Wzmocniona została również ochrona obiektów infrastruktury krytycznej. Rosyjski Su dwadzieścia siedem zderzył się z amerykańskim dronem. Rosyjski myśliwiec Su dwadzieścia siedem najpierw przechwycił, a następnie uderzył w amerykańskiego drona M Q dziewięć, który znajdował się w międzynarodowej przestrzeni powietrznej nad Morzem Czarnym. Dron runął do wody. Rzecznik Departamentu Stanu Ned Price wezwał rosyjskiego ambasadora w U S A, by przekazać mu silne obiekcje dotyczące niebezpiecznych manewrów rosyjskich samolotów. Dodano, że dron M Q dziewięć prowadził rutynowe operacje w przestrzeni międzynarodowej, kiedy został przechwycony i uderzony przez rosyjski samolot, powodując jego rozbicie i całkowitą stratę, przekazał generał James Hacker. Dodał, że w wyniku wypadku omal nie doszło też do rozbicia się rosyjskiego myśliwca Su dwadzieścia siedem. Przed kolizją rosyjskie myśliwce kilkakrotnie spuściły paliwo na drona i leciały tuż przed nim w nieodpowiedzialny, środowiskowo niebezpieczny i nieprofesjonalny sposób. Do upadku drona doszło po tym, gdy myśliwiec Su dwadzieścia siedem uderzył w śmigło amerykańskiego drona. Jeśli ich przesłanie jest takie, że chcą nas odstraszyć albo zniechęcić od latania i operacji w międzynarodowej przestrzeni powietrznej nad Morzem Czarnym, to zakończy się to porażką. To się nie stanie, będziemy nadal latać i operować w międzynarodowej przestrzeni powietrznej nad wodami międzynarodowymi. Morze Czarne nie należy do żadnego państwa, stwierdził Kirby. Polska przekaże Ukrainie myśliwce mig dwadzieścia dziewięć. Polska i Słowacja poinformowały, że myśliwce MiG trafią na Ukrainę. Premier Mateusz Morawiecki przekazał, że myśliwce mig dwadzieścia dziewięć zostaną przekazane Ukrainie w ciągu najbliższych czterech do sześciu tygodni. Jako pierwszy mówił o tym prezydent Andrzej Duda. Jesteśmy gotowi, by dostarczyć te samoloty Jestem pewien, że Ukraina byłaby gotowa, by natychmiast ich użyć. Słowacki minister obrony Jarosław Naad poinformował, że Bratysława także przekaże Ukrainie około dziesięciu migów. Polska przekaże dwanaście maszyn tego typu. Obecnie polskie siły powietrzne posiadają dwadzieścia osiem migów. Od grudnia wszystkie te maszyny stacjonują w dwudziestej drugiej bazie lotnictwa taktycznego w Królewie Malborskim. Do tej samej bazy w najbliższych miesiącach mają trafić nowe myśliwce F A pięćdziesiąt zakupione z Korei Południowej. Jeśli zainteresował Cię ten film, daj łapkę w górę i subskrybuj mój kanał.